A przed nami przedostatnia gonitwa dzisiejszych zawodów. Bieg numer dziewiętnaście, Rune Holta, kask czerwono-niebieski, Rafał Okoniewski, biały Adrian Gomólski i żółty Janusz Kołodziej. To między Rune Holtą a Januszem Kołodziejem toczyć się będzie walka o to piąte, myślę, miejsce, bo Piotr Protasiewicz, Grzegorz Walasek, Krzysztof Kasprzak i Piotr Świderski są już raczej poza zasięgiem. To jeszcze Janusz Kołodziej może troszeczkę namieszać, a tylko zwycięstwo tak naprawdę daje Rune Holcie jeszcze cień szansy na to, aby mógł myśleć, aby znaleźć się w tej czołowej piątce, która walczyć będzie o przepustki do Grand Prix dwa tysiące dziesięć. A więc Rune Holta, Rafał Okoniewski, Adrian Gomólski i Janusz Kołodziej. Jeszcze czekamy na Ryśka Holcińskiego. Upominany jeszcze przez kierownika startu. Holta, Okoniewski, Gomólski, Kołodziej, czy czwarte pole będzie znowu idealne? Tak! Tak, właśnie zrobi teraz to Janusz Kołodziej i wychodzi na pierwszą pozycję. Kilkunastometrowa przewaga nad Rune Holtą, a to oznacza, że Holta będzie poza jakimikolwiek szansami na to, aby znaleźć się w czołowej piątce. Janusz Kołodziej, dalej Rune Holta w kasku niebieskim, Okoniewski i Adrian Gomólski. Ogląda się Janusz Kołodziej, jeśli wygra, będzie miał dwanaście punktów. No i nasz kraj reprezentować będą Piotr Świderski, Janusz Kołodziej, Piotr Protasiewicz, Krzysztof Kasprzak i Grzegorz Walasek. Myślałem, że jakieś problemy ma, czy też miał Janusz Kołodziej. Nie, to tylko drobny błąd na wyjściu z drugiego wirażu. Holta jest drugi. W tym momencie Janusz Kołodziej awansuje jako piąty, bo wyścig dwudziesty będzie już bez historii. Kołodziej, Holta, Okoniewski i Adrian Gomólski.